Cześć! Największe na świecie zwierzęta. Co dzisiaj zobaczymy. Zoologiem jestem, więc mam prawo się na ten temat wypowiadać.
Pakistańscy rybacy z miasta Karachi,
Dlaczego jak coś się już odwala, to to musi być gdzieś w piździe z daleka, na przykład Pakistan.
ważącego 8 ton, 12-metrowego rekina, złapano wreszcie 90 metrów od brzegu.
To jest rekin! Ja myślałem, że wieloryb.
Olbrzym był tak ciężki, że przy
A, ale to jest ten rekin roślinożerny, panie i panowie, na tyle się znam. To nie jest ten, co by zeżarł człowieka, to nie ma biały żarłacz. Żarłacz biały? To nie ten. To w te kropki czarne to normalnie nurkowie do niego podpływają. Wiem, bo się nurkowaniem interesuję i widziałem filmiki, jak taki nurek płynie z tym rekinem. Są one ogromne.
tę przeogromną kałamarnicę sfilmowali nurkowie w 2015 roku.
Duża. Ale to nie robi wrażenia, ponieważ ludzie przywykli do tego, że kraken, taka wielka, macki długości 30 metrów. Takie coś nie istnieje, to jest fikcja. A kałamarnica, która ma około 3,5 metra, jest już czymś mega. Bo kałamarnice nie rosną większe, nie zdarzają się za bardzo. A i tak jak już jest tak wielka, to ona już prawie że zdychoni. Ona już jest jak staruszka, która wybiła 100 lat i już ledwo zipie, nie?
Herkules to dorosły samiec, hybryda lwa i tygrysa. Mierzy on niemal 3,5 metra, a waży 418 kg.
Okej, to robi wrażenie.
Ten przystojniak zjada codziennie prawie 14 kg mięsa.
Pół tony lwa? Ja pierdzielę, jaka kupa z tego musi być wielka. <laughs> Aż się poplułem. Ej, my tu gadu gadu o zwierzętach, a ja bym chciał, żebyś w tym momencie trzepnął łapkę w górę, mordeczko. Jak kliknąłeś ten film, zainteresowałem cię, mam cię, mam cię. Zostajesz tu ze mną, klikasz łapkę w górę i subskrybujesz ten kanał, by być na bieżąco, by kolejne filmy cię nie ominęły. Robisz to w tym momencie, bo ja cię zrobiłem, kliknąłeś film, oglądasz to, nadal to oglądasz, więc tak kliknij. W ten sposób szanujesz moją pracę. I nie tylko moją. Najbardziej ryjące beret zwierzę, które jest turbo wielkie i poryło mi totalnie łeb. Zostawiam na koniec taki smaczek, taka wisienka na torcie. Póki co lecimy dalej z tymi. Zobaczmy wielkiego królika.
Niezwykle uroczego Dariusa. Ze względu na swój rozmiar i wagę chłopak trafił nawet do Księgi Rekordów Guinnessa. Masa ciała tego puszystego przystojniaka wynosi ponad 25 kg, a jego długość sięga 120 cm.
Wow. No nie robi też na mnie takie, to jeszcze nie ten level, to jeszcze nie ten level. No królik 20 kilo, no nafutrowali go jak cholera, ale to jeszcze nie to wrażenie. No to jeszcze nie to. Dzika świnia! To kolejne zwierzę.
Gigantyczna świnia wygląda naprawdę przerażająco.
Szumi!
Taki wielki wieprz mieszka na farmie w południowym regionie.
Żartowałem! Żartowałem! Żartowałem. Ta świnia jest większa! <laughs>
Pomyślcie tylko, 750 kg żywej wagi.
750 kilo świnia. Nie. Nie.
Oczywiście jest to osobnik hodowany na rzeź.
Nie.
Niektóre z tych świń rosną tak duże, że można je sprzedać bardzo drogo.
Czemu na rzeź? Rekordzistę Guinnessa na rzeź?
Krokodyle.
Zostawiłbym. Na pamiątkę bym zostawił.
Czemu się od razu pozbywać? Czemu na rzeź? Po co ta rzeź nam?
Ten gigantyczny gad, niczym z horroru, jest największym krokodylem żyjącym w niewoli. Ma 5,5 metra długości i mieszka w rezerwacie przyrody w Karolinie Południowej.
Andrzej, to jest największy krokodyl na świecie? Za małe to jakieś.
Płetwal błękitny jest największym ssakiem na świecie.
No, ja oczekuję większych tutaj zaraz olbrzymów, bydlaków, olbrzymów śmierdzieli. I teraz weź sobie wyobraź, idziesz ogródkiem przed domkiem, rosa, ładnie, ślimaczki wyszły, a tam taki ślimakor, ni? Kumasz? To już nawet nie jest winniczek. To jest winikoks. <laughs> Ogromny ślimor. Czy on waży z kilogram? We Francji by się nim ucieszyli. Ej, jedliście ślimaki? Ja jadłem. Są wyborne. Tak lubię ślimaki, są tak dobre z masełkiem. O! Naprawdę. Nie, nie! Jakbym to gówno zobaczył na żywo. To mnie nie ma w Polsce już w tym momencie. Jestem już za granicą w tym momencie. Daj pan spokój. Ej, słyszałem o takich stonogach. Ja nie wiem, jak to dokładnie się nazywa. To stonoga nazywa. Co? Zbigniew! Wyszedł i się ujawnił. Odrażające. To mnie strasznie obrzydza. Bałbym się jak cholera do tego podejść. A jeszcze gdzieś tam coś mi, jakieś tam styki z tyłu głowy się pojawiają, że te bydle, jak dziabnie, to jest kaput. Ja od dzieciaka łapałem kraby w Chorwacji. Takiego nie znalazłem. Ty no nie gadaj, że on ptaka złapał. Nie, no to ja nie wiedziałem. Tyś wiedział, ja nie wiedział. Przecież to się w głowie nie mieści. To jest ogromne, wielkości korpusu człowieka. Normalnie taki krab, nie? Ryje beret, to przyznaję mi już ryje beret. No i chcąc nie chcąc należy do tej grupy ludzi, która węży nie lubuje. I choć szanuje, tak nie lubuje. Bo się boję. Proste, proste jak budowa cepa. Jest coś w wężach, co powoduje, że ja mam takie... Nie dotknę, nie podejdę, idę w drugą stronę. Coś takiego mniej więcej mam i nie interesuje, nie interesuje mnie kompletnie, boję się. A ten jest duży. Ja bym myślał, że to jakaś rura PCV leży po prostu. To mi poryło łeb. Ten koń wygląda jak dinozaur. W sensie jest duży. Ja od małego nazywałem te konie pociągowymi koniami. Nie wiem, dlaczego tak mi się udupcyło coś w głowie. Konie pociągowe, czyli te, które są takie bardzo do roboty fizycznej wykorzystywane. Są rzeczywiście większe, masywniejsze. Nie mam pojęcia, czy to jest ta rasa konia, ale ten widok naprawdę, no, on musi mieć siłę, ten koń. I to już nie liczysz jednym koniem. Tego konia liczysz w pewnie dziesiątkach koni. Jak samochody. Na przykład. Silniki, w sensie, że nie. Nie, to są żarty jakieś. Żaba Goliat. Waży 150 kilo, mogłaby cię wpieprzyć w całości. <laughs> Nie no, ale ogromna jest. Nie wiem, ile ona waży, ale jest ogromna. O, nie wiem, dlaczego mnie to obrzydza.
W żabach też jest coś takiego, co jest takie, no nie, że jak z wężami, ale z żabami mam też coś takiego, że no nie bardzo. Z Francuzami się już nie dogadam, żaby nie wdupcem. A po co to komu potrzebne? Dlaczego? Po co to komu? Nie, no nie gadaj, że mysz wpierdzieli. To mięsożerne gówno jest? To nie bardzo już dla mnie. To już nie jest zabawa dla Rezigiusza Wierzgonia. Tybetańskie mastify to największe psy na świecie. I są piękne, uważam, <laughs> ale mają swoją specyfikę i to jest ta specyfika. To są już jakieś inne rasy, które też tutaj prezentuje ten gościu w filmiku, ale mastify to jest coś, co naprawdę ryje beret. One są ogromne, one ważą po 400 kilo, 300 kilo. Te psy są ogromne. Wiadomo, też futro robi robotę, nie? Bo jednak jak widzisz takie zwierzę, no, to przecież to niedźwiedź jest. <laughs> Przecież to jest niedźwiedź. Uff, jaki nietoperz wielki. Że on już pod smoka podchodzi. O! Jaki wielki! Przecież to Dracula jest. 2 metry prawie Batman. Ja pierdykam. Gdzie to żyje? Pewnie w Australii to żyje. Jaki wielki! Czekaj, czekaj, bo tu mi się skala podupcyła przed sekundą. Tu są kobiety, dwie babeczki. A to jest krokodyl. I to jest fake. Na 100%. W sensie, takich rozmiarów oczekiwałem, ale on już jest za wielki. To jest fotomontaż 100%. Okej, 5,5 metra. Brzmi... O, żeż w dupce. Okej, to robi robotę. Pokaż mi go jeszcze raz. No, duży. Panie i panowie, coś dla polskich wędkarzy. Uwaga, jeśli wędkujesz, to cię teraz zainteresuje. Sam zobaczysz. Widział żeś największego suma na świecie? Ja, ty żeś widział. Nie mówimy o pindolku twojego wujka. Żartowałem, żartowałem. Słuchajcie, sum długości ponad 2 metrów
Ale są też takie, których waga przyprawia o dreszcze.
to jest dla mnie dużo.
Takie giganty można znaleźć tylko w kilku krajach na świecie. Jednego z nich złowiono we Włoszech w rzece Pad.
Jaka mała wędka.
Rybakowi trafił się egzemplarz o wadze 127 kg i długości ponad 2,5 metra.
2,5 metra, 120 kg sum. Kumasz? Z takiej małej wędki.
Co prawda wędkarz wypuścił ogromną rybę do wody, a dokładne miejsce niezwykle udanego połowu
<laughs> Wypuścił rybę do wody, a potem scena, którą mieli wyciągnąć. Ty dawaj, bierzemy go na obiad! I go ciągną do tej łódki. Nie no, oczywiście, no to nagranie było pierwsze, pierwsze go wciągnęli, potem go wypuścili. No kumam, kumam. Duży, sum, duży. Ale jak już słyszę sum, to sobie wyobrażam dużego suma, nie? I to też mi tak bani nie poryło jak niektóre wcześniejsze i to, co zaraz zobaczycie. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Historia z pierwszej ręki, nikomu o tym nie mówiłem jeszcze. Ale moi kochani, tydzień temu, jak pływałem w chorwackim morzu w Adriatyku i tam pływałem, szukałem ośmiornic po pułapkę, nurkowałem i w ogóle, płynę w dal od brzegu Patrzę, ściana meduz. No to tydzień temu było. Nagrywam to 3 października, tydzień temu byłem jeszcze na urlopie krótkim i tam właśnie ściana meduz, nie? A ja się muszę dostać tam za tą ścianę meduz, bo tam mam pułapkę pod wodą, więc muszę ją wyciągnąć, nie? No i patrzę, ściana meduz, no to problem. W lewo płynę, płynę w lewo, 5, 10, 15 metrów, dalej ściana meduz. Jak wygląda ściana meduz? Z prądem po prostu bardzo mocno są popychane te meduzy, w grupie jest ich bardzo dużo, było ich tam tysiące. Od takich wielkości 10-15 centymetrowych po takie mikruski małe gówna. Oczywiście parzące, w odróżnieniu od ośmiornic i kołamarnic, one nie parzą. No i płynę wzdłuż tej ściany, bo się muszę dookoła dostać. Przepłynąłem jakieś 150 metrów, meduz dalej w piździec. Serio. I tam wołam do taty, który był na brzegu, bo tam mi kooperował, bo tam tylko mieliśmy tą pułapkę wymienić. Mówię, tata! Tu. Meduz w Co ty gadasz? Nie. Ostatni raz, kiedy w naszej zatoce, w naszej, w sensie tam, gdzie mamy domek i w ogóle, żeby tyle meduz się trafiło, to było to ostatni raz jakieś 10 lat temu, nie? Takie coś już się nam zdarzyło, przytrafiło. Popłynąłem w drugą stronę, kolejne 150 metrów, aż w końcu znalazłem lukę, gdzie pomiędzy meduzami, gdzie już było ich rzadko, malutko, przepłynąłem, przedostałem się i potem z tą pułapką też tą samą drogą musiałem wracać. Taka moja historia! Ale meduza, którą zaraz zobaczycie, bo to była długa historia, jest troszkę większa niż 15 centymetrów.
To jedno z najpiękniejszych zwierząt morskich. Ale czy kiedykolwiek widzieliście tak gigantyczną meduzę, która miałaby rozmiar wieloryba?
I przyznaję, są piękne, są piękne. Pan z ciekawostek ze świata ma rację.
Mogą mieć różne rozmiary, ale największe osobniki, które znaleziono w błękitnych wodach oceanów, osiągały średnicę około 2,5 metra, a rekordowa długość macek wynosiła 40 metrów.
2,5 metra. No. No to jest ogromne, no. Jeszcze jak... Ile?
Długość macek wynosiła 40 metrów.
40 metrów macki! Bo o tym zapomnieliśmy, że meduza, choć może mieć 2,5 metra, no trochę więcej niż teraz pokazuję, bo nie zmieścimy tego w tym kadrze, ale jak ona ma 2,5 metra, to te takie linki, macuszki, już takie bardzo cienkie, są w długie. Ty no płyniesz, meduza jest do tamtej, nie widzisz, ona jest za daleko kurwa pod tą wodą, to tego nie zobaczysz. Ale przed tobą takie linki, nie? Weź to płyń. Szczypie, boli, swędzi i przez dobrych kilka dni dochodzi skóra do siebie po takich poparzeniach. Wiem z doświadczenia. Nic przyjemnego. Dobra, panie i panowie, największe bydle, jakie zrobiło na mnie wrażenie. Nie mówimy tutaj o największym zwierzęciu na świecie, bo to nie będzie teraz wieloryb, bo wieloryby są największe, nie ma nic większego niż wieloryb. Nie mówimy o wielorybach. Mówimy o ogromnym zwierzęciu, które zazwyczaj nie jest tak wielkie, a poryje ci łeb, mogę się założyć. Chodź ze mną na beta, teraz w tym momencie. Taki wirtualny becik. Aha, super, przyjęty. Napisz pan komentarz, czy zrobiło to na tobie wrażenie, czy nie. Ale szczery, w skali 1 do 10, dobra? Na mnie zrobiło wrażenie 10. Pana tego żółwia tu. Ja nie wiem, no, moja wiedza na temat zwierząt jest dość duża, ale tu mi poryło beret kompletnie. I żółw ten jest wielki.